Opowiem dziś, czym są izokwanty dla funkcji produkcji postaci Cobba Douglasa. Może najpierw zdefiniuję, czym w ogóle jest pojęcie izokwanta. Izokwanta to, napiszę tutaj izo, o przepraszam, ok. Izokwanta. To jest taka krzywa określająca jednakowy poziom produkcji. Krzywa jednakowego poziomu produkcji przy różnych kombinacjach czynników wytwórczych. Przy różnych kombinacjach czynników wytwórczych, czyli rozumiemy przez to w kombinacjach kapitału i pracy L. I teraz tę krzywę jednakowego poziomu produkcji oznaczają, że przy tych różnych kombinacjach czynników wytwórczych K i L otrzymujemy Y na stałym poziomie. I to można, Y, czyli produkcję, i to można w tym momencie matematycznie przedstawić, posługując się tą funkcją Cobba Douglasa. Y równa, równe jest A K do alfa razy L do jeden minus alfa, gdzie A jest współczynnikiem wyrażającym poziom produktywności, poziomu produktywności danego, danego państwa. Natomiast alfa jest współczynnikiem elastyczności. Alfa współczynnik elastyczności produkcji względem kapitału. Produkcji Y względem kapitału K. No i teraz, jeżeli chcemy z tej funkcji naszej produkcji wyłuskać, jak będzie się zachowywało K, gdy będziemy zmieniali L i będziemy chcieli przez cały czas zachowywać stałe Y, no to musimy sobie z tej funkcji zbudować funkcję, w której wartością będzie K. To zrobimy to metodą prostych tutaj przekształceń. Jeżeli chcemy z powyższej funkcji tej y równe a k do alfa razy L do jeden minus alfa, chcemy wyznaczyć k, no to, no to dzielimy wszystko w tym momencie przez a razy L do jeden minus alfa, czyli w tym momencie mamy k do alfa równe jest y przez a i razy, i tutaj, żeby jakby zamiast wkładać do mianownika L do jeden minus alfa, to zmienię znak potęgi. To w dalszych przekształceniach się będzie to trochę wygodniejsza forma. No i teraz, żeby z k do alfa uzyskać samo k, to wszystko w tej chwili podnosimy do potęgi jeden przez alfa. No to tym sposobem nam się tutaj potęgi przy k skracają. Natomiast cała reszta wyrażenia jest podniesiona do potęgi jeden przez alfa razy L do jeden minus alfa przez alfa. No i to jest w najprostszym ujęciu nasz wzór na izokwantę kapitału. I teraz, żeby ją troszkę matematycznie wyrysować, to możemy sobie założyć jakieś stałe wartości. Stałe wartości dla współczynnika A, dla współczynnika alfa, dla współczynnika Y i będziemy się przemieszczać po argumentach L. To taki przykład matematyczny sobie zróbmy. Przykład matematyczny dla, zróbmy na początek dla A równego jeden.
Oraz niech będzie alfa równe jedna druga i niech będzie y, wartość produkcji, dajmy na to pięć. To właściwie wszystko jedno, tak żeby nam się w miarę wygodnie obliczało i potem rysowało. To teraz jeżeli sobie chcemy wyliczyć k dla L równego jeden na początek, tak się przesuwajmy, to teraz mamy y równy jest pięć, natomiast a tutaj jest równe jeden.
Дядько, ти ж дуже що тобі не
Podnosimy to sobie do potęgi jeden przez jedna druga.
не дасть тобі уваги, бо там тебе із молотосом.
jeden przez jedna druga. I teraz przemnażamy przez nasze L, które tutaj sobie założyliśmy na początek na poziomie jeden.
Питаєшся, чи я би попросила наверні.
I znów podnosimy to do potęgi jeden odjąć jedna druga, bo tutaj podnosimy do alfy.
Ну так як ти знаєш, твоя дівчина, твоя дівчина приділяє багато уваги, а там в центрі уваги мала би бути я.
I znowu przez alfę, czyli przez jedna druga.
Так що я убираю конкуренток.
Tutaj po yy, jakby wynik z tego, już nie będę tego rozpisywał, ale on, to K jest równe w tym przypadku dwadzieścia pięć.
Ні, дядя, зразу концерт знав. Так?
Teraz spróbujmy dalej po tej krzywej L się przemieszczać i obliczmy sobie K dla L równe dwa. No to już tutaj mamy w, tak troszkę w uproszczeniu pięć do drugiej i razy dwa do minus pierwszej.
Боже, я вже дуже давно не чисто велику дівчину.
I to wynik z tego działania jest dwanaście i pół. Dalej, jeżeli policzymy K dla L równego trzy, no to otrzymamy pięć do drugiej razy trzy do minus pierwszej. I tutaj wynikiem jest osiem trzydzieści trzy i tak dojdę do L równego sześć.
Ні, ну купальник ніхто не.
K dla L równego cztery jest równe pięć do drugiej razy cztery do minus pierwszej.
А ти не знаєш, як прикольчики типу,
Tutaj wynikiem jest sześć dwadzieścia pięć.
I w następnej kolejności k dla L równego pięć równa się pięć do drugiej razy pięć do minus pierwszej. No tutaj otrzymujemy pięć i k dla L równego sześć równa się pięć do drugiej razy sześć do minus pierwszej. Tutaj mamy cztery, siedemnaście.
Biorę
I teraz jeżeli sobie w tej chwili spróbujemy zilustrować takie, takie wartości k
Nie pokonać
dla założonych przez nas L, to wtedy będziemy mieli, tutaj mamy oś L, tutaj mamy oś K, to tutaj na tej osi K musimy zaznaczyć wartości do dwudziestu pięciu. No jak widać, ona będzie sporo wyższa. Tutaj niech będzie, że
Ja też думала, що так
ok, że tu będzie dwójka, czwórka, szóstka, ósemka, dziesiątka.
Dzieci
Tutaj dwadzieścia, dwadzieścia sześć. Tyle nam wystarczy. No i tutaj analogicznie dwójka, czwórka i szóstka. Czwórka i szóstka. No to teraz sobie zaznaczając te nasze argumenty i wartości, no to mamy dla argumentu L równe jeden wartość jest na poziomie dwadzieścia pięć. Dla argumentu L równe dwa wartość mamy na poziomie dwanaście i pół. Gdzieś mniej więcej tutaj. Dla argumentu L równe trzy ta wartość jest osiem trzydzieści trzy. Dla czwórki sześć dwadzieścia pięć. Dla piątki piątka. I dla szóstki cztery siedemnaście. I tutaj mamy taką izokwantę dla A, czyli dla naszego współczynnika wyrażającego poziom produktywności równego jeden. I teraz to A jest o tyle bardzo istotne, że jeżeli zakładamy, że ten współczynnik produktywności jest równy jeden, to jeśli chcemy osiągnąć taki sam poziom produkcji Y, Dla wkładu pracy na poziomie na przykład jeden, to musimy zaangażować kapitał w wysokości dwudziestu pięciu jednostek. A jeśli chcemy z poziomem pracy zejść do wartości na przykład sześciu jednostek, to żeby osiągnąć ten sam poziom produkcji, cały czas uwzględniając, że produktywność mamy na poziomie jeden, to musimy zaangażować kapitał w wysokości cztery siedemnaście jednostek. cztery siedemnaście. I teraz co się dzieje, jeżeli zwiększymy sobie A na przykład na poziom dwójki? To teraz spróbujmy tutaj poniżej, żeby to było czytelne, to zrobię to może innym kolorem. Jak tutaj mamy czarnym kolorem A równe, A równe jeden, to teraz dokładnie taki sam przykład. Zrobię tu troszkę niżej. Przykład dla A równego dwa. Czyli teraz zwiększamy trochę produktywność naszego kapitału. I teraz co się, co się dzieje? Jaki to nam przyniesie efekt? No więc cały czas wychodzimy z tego wzoru, z tego wzoru na kapitał, o, przepraszam, z tego wzoru na kapitał, tylko że już tutaj zmieniamy sobie współczynnik A na dwójkę. Więc podstawiamy dla K, znaczy podstawiamy K dla L, znów zaczynamy od jedynki, równa się. Znowu mamy piątkę, ale już A tym razem jest dwójką. I tutaj znów podnosimy już od razu po uproszczeniu tych przekształceń do potęgi drugiej i razy L równe jeden
Я підписала і
Do potęgi minus pierwszej. I tutaj y, kapitał K dla pracy w wartości jeden równy jest sześć dwadzieścia pięć. Kapitał dla pracy y, równej dwie jednostki to jest znów pięć drugich do drugiej razy dwa do minus pierwszej i ten kapitał w tym przypadku wynosi trzy trzynaście jednostek. Kapitał dla pracy równej trzy, wynoszącej trzy jednostki to znów pięć drugich do drugiej razy trzy do minus pierwszej. No i tutaj mamy w przybliżeniu dwie jednostki kapitału. Kapitał dla pracy wynoszącej cztery jednostki to pięć drugich do drugiej razy cztery do minus pierwszej. I tutaj ten kapitał wynosi w przybliżeniu jeden pięćdziesiąt sześć jednostek. K dla L równego pięć jest pięć drugich do drugiej razy pięć do minus pierwszej. Tutaj wartość kapitału to jeden dwadzieścia pięć. No i analogicznie jak w poprzednim przypadku zrobimy jeszcze kapitał dla L wynoszącego sześć jednostek. To jest pięć drugich do drugiej razy sześć do minus pierwszej. I tu w tym przypadku kapitał wynosi w przybliżeniu jedną jednostkę. I teraz kiedy naniesiemy taką izokwantę dla tego współczynnika produktywności na poziomie dwójki, to wówczas mamy dla L równego jeden, dla L równego jeden wartość wynosi sześć dwadzieścia pięć. jeden to będzie gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Dla L równego dwa wartość to trzy trzynaście, czyli już jesteśmy gdzieś w tym miejscu. Dla trójki to jest w przybliżeniu dwa, dla czwórki troszkę ponad półtora, Dla piątki jeden dwadzieścia pięć i dla szóstki w przybliżeniu jeden. Teraz ta izokwanta dla produktywności na poziomie dwa przebiega w ten sposób. I yy, tak będą wyglądały izokwanty dla yy, każdego kolejnego, coraz to wyższego poziomu produktywności. I teraz interpretujemy to wszystko w następujący sposób. Sama izokwanta, powtórzę, to jest linia, przy której przy zwiększającym się kapitale i zmniejszającej się produkcji uzyskujemy i zmniejszającym się nakładzie pracy uzyskujemy cały czas taką samą produkcję i na odwrót, przy zwiększającym się nakładzie pracy i zmniejszającym się kapitale uzyskujemy cały czas taką samą produkcję. Może tutaj to zaznaczę, jak te, te ruchy, o których powiedziałem, czyli z-, zwiększająca się praca i zmniejszający się kapitał, albo zmniejszająca się praca i zwiększający się kapitał. I tak jest dla każdego poziomu produktywności. Natomiast sam poziom produktywności należy interpretować w taki sposób, że im kapitał i praca są bardziej produktywne, tym generalnie jest ich potrzeba mniej. Czyli jeżeli produktywność kapitału i pracy jest na poziomie jeden, to musimy ich relatywnie więcej włożyć, dlatego jesteśmy troszeczkę wyżej. Jeżeli natomiast już schodzimy na poziom A równe dwa, to zarówno kapitału, jak i pracy musimy angażować troszkę mniej. Stąd krzywa leży niżej. Stąd tutaj mamy A równe jedynce, a tutaj mamy A równe dwójce.
Ну, а цей, а...
I przemieszczamy się po takiej osi wraz ze wzrostem A w dół.
Боже, то ти знаєш, обов'язково. У мене був замовник, чоловік далекобійник.
Tak mniej więcej należy interpretować, takie jest wyjaśnienie pojęcia izokwanty dla funkcji i tutaj dla funkcji produkcji, którą rozważyliśmy na przykładzie postaci Cobba Douglasa.